Dzień dobry Państwu. 17 wybiła na zegarach. Zaczynamy. Cieszę się, że tak wielu zwolenników sztuki wysokiej, sztuki Czesława Szyca, umiarkowanie wysokiej.
No, powiedzmy umiarkowany. Umiarkowanie wysoki.
Skromność u artystów jest rzeczą niespotykanie rzadką. Nawet Krasicki pisał, był pisarz, co się z cudzej sławy rozweselał i wkładał to między bajki jednak. Szanowni Państwo, drugi raz Czesław Szyc w Bibliotece Wojewódzkiej. Cieszymy się z tego bardzo. Ja mam trochę prywatny z tym, zapraszając pana Czesława parę lat temu, nie znaliśmy się, pracę wyczaiłem gdzieś tam w internetach, a ponieważ wiele z nich dotyczyło Mikołajek, no to dla mnie była to sprawa istotna. Całą swoją młodość taką wczesną do 14 roku życia w Mikołajkach spędziłem i te klimaty z wieżą ciśnieni, z żaglami, z masztami, z wantami dzwoniącymi po masztach, to było moje dzieciństwo. Cieszę się bardzo, że pana Czesława, który do Mikołajek przecież też zjechał, bo nie jest rodowitym mikołajczaninem.
No, niemalże już rodowitym.
Teraz już zasiedziałem.
30 lat i później 10, 40 lat Mikołajki.
To już jest spokojnie.
Już można powiedzieć, że zakorzeniony już.
Zakorzeniony, tak.
Tak, tak.
Pan Czesław jest członkiem Związku Polskich Artystów Plastyków w Poznaniu. Otóż, proszę Państwa, tak się szczęśliwie złożyło, musi być tam chyba w tym Poznaniu też trochę doceniany, skoro pani prezes stowarzyszenia przyjechała do nas.
Tak.
Pani Ewo, zapraszam serdecznie.
Prezes Krajowego Związku, można powiedzieć.
Krajowego Związku.
Moja szefowa, jakby tam nie było.
No, o, bardzo proszę, gdyby pani zechciała o tym człowieku coś powiedzieć, bo jemu będzie pewnie tak nie swojo chwalić się. On powie o sztuce, a panią poproszę o Czesławie.
Pani Borczyk Ewa.
Witam serdecznie, nazywam się Ewa Gbiorczyk, jestem prezesem Związku Artystów Plastyków.
Krajowego Związku dodam.
Tak, bardzo się cieszę, że wśród naszych artystów mamy taką znamienitość, gwiazdę dzisiejszego wieczoru, pana Czesława Szyca, który jakby to powiedzieć,
Czyli już bliżej nie ma.
Znienacka.
znienacka w ogóle tutaj jesteśmy, bo jesteśmy grupą artystów na plenerze obecnie. Tutaj mamy okazję być dość blisko Olsztyna i no musiałyśmy tutaj z koleżankami artystkami z województwa mazowieckiego przyjechać. Ale tutaj nie o nich, tylko o panu Czesławie. Pan Czesław maluje od wielu, wielu lat.
Od wielu.
Zaczął w Stanach, tak?
Można powiedzieć, że od 50.
Od 50, no to dla niektórych to jest kawał czasu, dla niektórych to jest
Prawie.
Zaledwie.
Tak, mgnienie oka.
Pierwsze rzeźbił, a później zaczął malować.
Tutaj wiemy, że pan Czesław co roku ma przynajmniej jedną wystawę, nie tylko w tym obiekcie, ale tutaj na terenie Warmii i Mazur. Bardzo kolorowe są te prace, bardzo duże formaty. Mamy tutaj do zobaczenia takie charakterystyczne obrazy z marynistyką, niezwykłe kolory, bardzo energetyczne. Myślę, że pan Czesław nie maluje.
Tak jak nasze Warmia i Mazury, energetyczna i piękna.
Tak. <laughs>
To inaczej być nie może.
Tutaj pan Czesław chyba nie maluje miniaturek, tylko duże prace, które...
Szkoda, szkoda, bo na miniaturki byłoby nas stać może, a przy takim metrażu.
Proszę zbierać, proszę zbierać tutaj do...
Mamy miniaturki, są też.
Tak, zachęcamy oczywiście do kupna tych prac.
Proszę mamy.
Proszę się kontaktować bezpośrednio z panem Czesławem, zachęcać znajomych. Prace są przepiękne, wysokiej jakości i poproszę teraz pana Czesława, żeby o sobie opowiedział więcej.
Dziękuję Pani bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję Pani bardzo, że chciała Pani uczcić tą dzisiejszą imprezę swoją obecnością z artystkami ze Związku Artystów Plastyków, gdzie jestem, można powiedzieć, dosyć czynnym członkiem. Tak, na początku serdecznie dziękuję Panu dyrektorowi, że się odważył zaprosić mnie po raz drugi, że się nie bał.
Po raz drugi to już nie było żadne ryzyko. Pierwszym razem jest ryzyko, a drugi to już wiadomo.
A, pierwsze było ryzyko, tak? Że zaprosił, a pani doktor pani Iwonie Bolińskiej dziękuję za trud, który ciągle musiała, pierwszym razem i tym, który włożyła w zorganizowanie tej wystawy. Powiem szczerze, że początkowo ta wystawa miała mieć zupełnie inny charakter, dlatego że to było zamówienie już od ponad roku czasu i miałem zamiar wystawić kolaże, reliefy, kilkanaście obrazów, ale przeszkodziła mnie w tym wojna. Mimo że to nie jest nasza, ale za naszą ścianą. I postanowiłem sobie zmienić troszeczkę klimat tej wystawy, żeby już się nie dołować, a troszeczkę tego sentymentu, nadziei zrobić, bo mieszkamy w wyjątkowo pięknym miejscu. Cóż może być piękniejszego jak Warmia i Mazury? I dlatego postanowiłem to nazwać tą wystawę dzisiejszą Sentymentalna Warmia i Mazury, ale nie tylko z tego tytułu, że ta Warmia i Mazury jest piękna, ale też powiem Państwu taki przykład, z uwagi na to, że z żoną mamy malutki pensjonacik w Mikołajkach i odwiedza nas bardzo dużo osób z zagranicy, z całego świata, w szczególności młodych, rodowitych naszych, którzy wyjechali kilka lat temu. Wyjechali na tak zwany Na żarty, może trochę, może na rok, może na dwa. Namalowałem taki obraz Wyprawa po Złote Runo. Był to obraz związany z obserwacją tych właśnie gości. Co się w tym wiąże? W tym, że odpowiedziałem w tym obrazie na niski wyż demograficzny, jaka jest przyczyna. Z tymi młodymi ludźmi rozmawiałem często. Mówię, no słuchaj kochany, wyjechaliśmy na żarty, ale tam nam stwarzają warunki. Tam kobieta ma pomoc. Nie tu jak u was, że zaglądają wszędzie, że jak jest tak jak teraz, że jak tylko coś, to już zarejestrowana i nie ma tej swobody. I powiem taki przykład. 20 dzieci urodziło się w tym okresie, jak moja najbliższa rodzina wyjechała. W tej chwili pięcioro dzieci, jakbym się doliczył, to wszystko. Dlatego ta sentymentalna Warmia i Mazury wiąże się z tym pięknem, ale też rzuca taki sentymencik do tego, że sentymentalnie wracają i najczęściej już nie wracają do nas na stałe. Także artyści, poeci, których tutaj jest wiele dzisiaj, powinni troszeczkę nieraz przypominać w swojej twórczości, że piętnować niektóre rzeczy, które się nie zgadzają albo które nie pasują do naszego życia i do naszej kultury, żeby nie dać się całkowicie upodlić, można nawet tak powiedzieć, dlatego że tych naszych przyjaciół, rodziny będzie coraz mniej. A muszę powiedzieć, że wyemigrowali ci najlepsi. Ale nie będę już pesymistycznie mówił o tym, co było. Chcę tylko jedną rzecz powiedzieć, jaki dzisiaj jest dziwny zbieg okoliczności. 13 październik 22. 50 lat temu braliśmy ślub z szanowną żoną. Kto to by pomyślał, nie? To tak wyszło dziwnie. Wyszło tak dziwnie, że jakby w totolotka szóstka całkiem. Pan dyrektor chyba gdzieś tam podpatrzył, że to ten termin, nie?
Nie, nie patrzyłem.
Także bardzo mi miło, że odwiedziło tu mnie dużo gości znanych i z Mikołajek, i ten Poznań kochany przyjechał, i ci artyści nasi miejscowi. Powiem jeszcze jedną rzecz taką ważną. Wiele Weny dostarczają mi nasi artyści olsztyńscy. Weźmy naszą Elę Mierzyńską, jej wiersze, których się nie poddaje też, krytykuje to, co się jej nie podoba. Weźmy, powiedzmy, moją koleżankę z Mrągowa, Hanię Szymborską, która pisze codziennie, codzienniki tak zwane i też pisze to naturalnie, nie obrażając nikogo, ale może kiedyś to będzie historią na tak zwane te dzisiejsze czasy, które nie zawsze są takie różowe i nie zawsze są po myśli, jakiej byśmy chcieli. Panią Piotrowską serdecznie tu witam też, poetkę. Czerwona Łódź, którą ostatnio wydała, jest przepiękna. Dużo, dużo, powiedzmy, weny z tej książki można było wyciągnąć, a w szczególności z tych obrazów, jakie pisał pan Kułakowski, malował pan Kułakowski. Także serdecznie wszystkich witam i dziękuję za przybycie liczne. Bo liczyłem na osób parę, jako że w sumie jestem nieznany, nie? Że może nie przyjedzie, a tu jednak bardzo wiele osób jest.
No to zobacz, jakie.
Panie dyrektorze, dziękuję za zaproszenie. Dziękuję serdecznie za zaproszenie.
Dziękujemy.
Może to w życiu nie ostatni raz, lata mamy, ale jeszcze może.
Nie. Jeżeli żyjemy, tu jakiś drobiazg artystyczny też w środku, nie żyje już malarz, który to dawno temu malował.
Serdecznie dziękuję. To będzie pamiątka naszego pobytu.
Szanowni Państwo, wynika z tego 11. przykazanie Turskiego. Nie bądź obojętny, z tego co mówił pan Czesław.
Tak, no nie bądź obojętnie. Artyści muszą też wczuwać się w sytuację, w której jesteśmy.
Artyści oddają to w swojej sztuce, a my zwykli śmiertelnicy możemy o tym mówić.
Oddają. Może nie wszyscy, ale oddają. I bardzo pięknie.
Gdyby ktoś chciał jakąś laudację jeszcze na rzecz artysty tutaj, może ktoś z Mikołajszczaków, może Jacek, widzę, że taką minę ma, jakby chciał coś powiedzieć.
A ja poprosiłbym panią Elę Mierzyńską, chociaż na chwileczkę, bo ona, pani Ela Mierzyńska, na bieżąco będąc w okolicy, odwiedza mnie i dodaje otuchy do dalszej działalności. Elu, na chwileczkę bym ciebie poprosił.
O, czekaj, to przytrzymam, to położymy, potem ci
Ela Mierzyńska, pisarka, dziennikarka, autorka ostatnich dwóch książek bardzo ciekawych.
Wywołana do tablicy.
Niech powie parę słów.
A ja nie jestem do tego przygotowana i
Ja też nie jestem. Ja też kartki nie mam.
Bądź gotowy.
myślę, że inspiracja jest wzajemna z naszych spotkań. Mnie zawsze zauracza przestrzeń, jaką prezentuje na swoich obrazach Czesław Szyc. Teraz już mogę powiedzieć mój przyjaciel. I rozmawiamy o tych przestrzeniach twórczych i też przestrzeniach Życiowych, szukając dla siebie miejsca, odwiedzając ogród, którym się opiekuje Lucynka, żona Czesia, błądząc w Maliniaku <laughs> również i rozmawiając o gościach, którzy odwiedzają pensjonat państwa Szyc, ponieważ ci ludzie też dostarczają pewnych myśli, które potem kłębią się w głowie Czesia, a jak ja przyjeżdżam, to on się pyta tak, to kawka z jednego ziarenka kawy czy z dwóch? To oznacza mała czy duża, ale zawsze czy mała, czy duża, czy z jednego ziarenka, czy z dwóch, to rozmowy są niekończące się. Zwykle ja mówię, że przyjeżdżam na godzinkę, dwie, bo muszę lecieć dalej, a potem patrzymy księżyc. No i tak jest u Czesia.
I to jest miłe.
Zawsze. A?
Tak powinno być.
<laughs> Bardzo się cieszyłam, kiedy był pierwszym kupcem mojego tomiku wierszy, a jeszcze bardziej, kiedy ten tomik rozchwytali i, no mogę tak powiedzieć, <laughs> wzięli, przyjęli ludzie, którzy go odwiedzają. Tym samym wiem, że to, co ja piszę, nie jest obojętne również dla tych, którzy przyjeżdżają z daleka. A dziękuję, Czesiu, za znajomość z tobą. Znamy się dosyć długo.
Ale to ja dziękuję Czesowi bardzo. Ogromne podziękowania dla pani doktor Iwony Bolińskiej. Nie pomyliłem imienia. Nie. Działa, uzgadnia, pracowita, sama jest artystką. Powiem same plusy. Pani Iwono, dziękuję.
Tutaj działanie w zespole takie.
Pani Iwono, oddam pani za chwilę mikrofon.
No i teraz ty jesteś, tak.
Błagam. Błagam.
Tak właśnie wszyscy są po kolei wywoływani. Proszę się bać, bo tych może wywołań będzie więcej zaraz. Ja wszystkiego najlepszego panu i pana małżonce z okazji tak pięknej rocznicy.
Dziękuję bardzo.
I cieszę się, że te obrazy mogłam wczoraj ustawiać, oglądać, aranżować wystawy razem z koleżankami z biblioteki. Naprawdę są nastrojowe, są sentymentalne. Ten obraz, który za nami wisi, to jest taki mój ulubiony. To proszę popatrzeć, tu jest ognisko, tu jest, znaczy nie, tu jest grill i to wszystko jest tak lakonicznie, delikatnie, paroma kreskami zaznaczone ten rower, łódki, żaglówki.
Abstrakcja. Tak, takie. Grill to można będzie.
Atmosfera wakacji niesamowita. Albo poranki gdzieś we mgle, cały krajobraz ginący we mgle, gdzieś właśnie tak jak
A ten poranek to jest z wiersza Eli Mierzyńskiej. Wstaje dzień.
Powiem, że to taki piękny wiersz, że czytałem go kilka razy, a obraz był malowany co najmniej miesiąc, bo chciałem wydobyć ten delikatny ranek, jak się budzi dzień. Na marginesie.
Także na pewno oddaje tutaj pan Czesław najróżniejsze emocje, które wiążą się z naszym krajobrazem, z naszym światem, w którym żyjemy, przepięknym, tak jak już było tutaj dzisiaj powiedziane. I widać też rozwój w pana pracach. Jest coraz, warsztat jest, no widać ogromne zmiany, też delikatność, czułość pędzla, to wszystko widać.
Tolerancji można powiedzieć, że moja rzeźba taka tolerancja bardzo duża i też nieskomplikowana mocno, tak zaczęła się podobać dla bardzo ważnego hotelu Montjan Platinum w Szklarskiej Porębie, gdzie poprosili tą tolerancję, żeby wypożyczyć na czas nieokreślony. No ja spytałem się dyrektora hotelu, czy tolerancja nie będzie budziła wielkich może emocji, bo różne charaktery. Powiedział, proszę pana, odwiedza nas setki, znaczy gości w naszym tego kurorcie setki gości mamy codziennie. Ta tolerancja nakazuje, ta pana rzeźba, zastanowić się dla ludzi, wielu dla turystów, moich gości, że ona jest bardzo istotna w naszym życiu i my musimy się jej nauczyć. Jeszcze się tej tolerancji uczymy. Także jest mi bardzo miło, że szanowny, szacowny, pięciogwiazdkowy kurort poprosił na czas nieokreślony rzeźbę, która zdobi i przemawia do jego gości. Poza tym, cóż, można wiele mówić. Jedną rzecz chcę jeszcze powiedzieć, że tu patrząc na te panie młode, na tę Martę Nicewicz-Szyc, często ją odwiedzam i te jej piękne kwiaty, ten ogród, niesamowity ogród, też dostarcza mi tych emocji takich delikatnych do ewentualnego namalowania obrazu. Bartusiu, dziękuję bardzo. Także, szanowni Państwo, zapraszam na lampeczkę wina, może na ciasteczko, może ktoś zechce wziąć swoją ulotkę sobie na pamiątkę. Serdecznie dziękuję za liczne przybycie. Bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękujemy. Prace pana Czesława będą u nas tylko 2 tygodnie, także zapraszamy wszystkich do odwiedzania
Muszę powiedzieć, że na kilka wystaw naszą. To jest moja córka.
To już wiem, to już wiem.
Marta, który
Leży, tak. A tam jeszcze syn był.
powiem szczerze, że
Jeszcze syn był po sąsiedzku.
ostatnich obrazów, że miał problem, no i mówi salon osobowy za mały.
W takim formacie, że rok marnie.
Dzień dobry. Witam. Znamy się. Jej obrazy jakby to lutne serce. Wystarczy spojrzeć i niech zaśpiewa. Bo jej obrazy to nie są A możemy też
Czwarty, tak?
Jakie ona ma pracę? Jakie ona ma pracę?